No bo się zawsze staram w bardzo prosty sposób. Nie prostacki raczej, ale tuż obok prostactwa. W taki sposób staram się przekazywać treści, żeby naprawdę były proste, bo są wtedy jasne. A to, co jest jasne, jest lekkie, a to, co jest lekkie, jest żywe. Słowa nasze są żywe. To takie ma być. Nie ciężkie, nie, wiesz, jak jest napchana treść zbędnymi słowami, to robi się po prostu nieznośne. Chcę ci, przyjacielu, dzisiaj, to jest naprawdę najprostsza już forma, nie? Zadaj sobie pytanie, przyjacielu. Zadaj sobie pytanie, brachu, czy ewoluujesz? Czy ewoluujesz? I nie mówię tutaj o rozwoju matrixowym, jako o takim, wiesz, rozwijamy się, zbieramy hajs, kariera jakaś w systemie. Tylko czy ewoluujesz, w sensie, czy otwierasz w sobie przestrzenie, których nie używasz od dawna albo o których zapomniałeś. Przede wszystkim, czy otwierasz swoje serce? Czy masz otwartą przestrzeń serca? Czy jesteś świadomy tej przestrzeni w ogóle? Przestrzeń ewolucji, w sensie kierunek ewolucji. Kierunek ewolucji to kierunek rozrostu. Po prostu. Na tym polega ta gra w życie. <clears throat> Wcielasz się i ewoluujesz. Przechodzisz kolejne poziomy trudności. Level za levelem. <clears throat> Tylko nie powielaj schematów. Bo to jest takie zacięcie się w grze, rozumiesz? To jest takie zacięcie. Nie możesz dalej, nie wiesz co, po prostu się zaciąłeś i cały czas głowa, ściana, czaisz, o co chodzi. Nie powielaj schematów. Jak trzeba, zostaw książki, wszystko, nie ucz się w ten sposób, nie powielaj informacji. Zostań ze sobą, wycisz się, zobaczysz, że tam jest dużo wiedzy, dużo... Tam jest biblioteka, do której masz jako jedyny dostęp. Wiedza z zewnątrz nie ma dostępu do ciebie, to tylko ty masz dostęp do wiedzy w sobie. Rozumiesz?
Jak trzeba, mówię, olej wszystko. Nie czytaj książek, bo to nie jest wyznacznik mądrości. Nie powielaj schematów. Zaufaj sobie. Poczekaj, aż otworzy się twoje serce i zobaczysz, że droga do ewolucji, droga ewolucji, samej ewolucji, to jest ciekawa droga. To jest naprawdę ciekawa droga. Nie mówię dobra czy niedobra, wygodna, niewygodna. To już jest kwestia bardzo indywidualna. Ale twoje życie nabierze smaku. Twoje życie nabierze smaku. No, staram się troszkę ciebie przekonać do tego, żebyś po prostu zadał sobie pytanie. Po prostu przed lustrem, po prostu, po prostu, po prostu, po prostu. Kierunek rozrostu. Po prostu. Żebyś zadał sobie pytanie, brachu, czy ewoluujesz? Przyszedł gościu, wcielił się tutaj, wiesz, na ziemi sobie żyje w stadzie. Chłopek, taki kosmiczny gość. Kosmiczny brat. I czy on ewoluuje? Czy jest zacięty? Powiela schemat i jest zacięty? Zacięty w sensie, że stoi w miejscu. Spójrz sobie w lustro. Albo zamknij oczy i popatrz do wewnątrz. I zadaj sobie pytanie szczerze przed sobą samym, czy ewoluujesz? Czy jakość twoich myśli nawet zmienia się? Czy to wszystko samo dzieje się? Wszystkiego dobrego, przyjacielu. Buziaki, wszystkiego dobrego.